To zadanie to jest taka w sumie zagadka, czyli mówią ci, jest jakiś punkt, on ma jakieś współrzędne i ty musisz je odgadnąć. Wiesz o nim, że jest jakoś tam oddalony od jednej prostej i jest jakoś oddalony od drugiej prostej i wiesz, że on leży na takiej prostej. I na tej podstawie musimy znaleźć współrzędne tego punktu. I swoją drogą, tak, z tego wzoru tu będziemy korzystać. Punkt P ma jakieś współrzędne x i y. No to spójrzmy na tę tutaj informację. Punkt P leży na prostej równaniu y równe x plus 4. Co to nam mówi? No, że współrzędna y jest wyrażana przy pomocy x w taki sposób. Czyli możemy zapisać, że wygląda tak. Ok, już wykorzystaliśmy tę informację. Możemy już w zasadzie o niej zapomnieć. Przejdźmy do tych dwóch następnych. Czyli o odległości tego punktu od tych dwóch prostych. Mamy tu wzór na odległość punktu od prostej i zapiszmy. <clears throat> Odległość punktu P od prostej K równa się. Należy pamiętać, że tutaj akurat w tym zadaniu nam podaje to we właściwej formie, ale mogłoby być tak, że byliby niemili i podaliby na przykład to tak. I trzeba to doprowadzić, żeby ten wzór tej prostej, od której liczymy odległość, wygląda w ten sposób. Nie zapominajcie o tym. Podstawiamy. Naszym A dla prostej K, prosta K ma równanie x minus 2y równa się 0. No to to będzie 1 razy x. X0 i y0 to są współrzędne punktu P. W naszym przypadku to jest x i x plus 4. Czyli 1 razy x plus i co dalej mamy? B, czyli minus 2 razy y0, czyli x plus 4 plus c, a c wynosi 0. Zamykamy wartość bezwzględną i dzielimy przez pod pierwiastkiem a kwadrat plus b kwadrat, przy czym a to jest 1, czyli to będzie 1 kwadrat plus minus 2 do kwadratu. Upraszczamy co się da. No to 1 razy x to jest po prostu x, minus 2 razy x to będzie minus 2x, minus 8, no i plus 0. Całość dzielimy przez pierwiastek z 5. Ok, no to odejmujemy i mamy, że to jest minus x minus 8 przez pierwiastek z 5. Możemy to też uprościć, możemy to zapisać jako x plus 8. Tego wcale nie trzeba robić, ja po prostu tak lubię robić. I tak można, bo zauważcie, że no nie, wartość bezwzględna z minus 5 to jest to samo, co wartość bezwzględna z 5. To nie ma znaczenia, czy ten minus tam stoi przed, czy też nie. I ten sam proces przeprowadzamy dla prostej L.
Czyli odległość punktu P od prostej L. Prosta L ma tutaj równanie, no i patrzymy. To jest 2 razy x, tutaj o, plus b, czyli 1 razy x plus 4, no i plus c, gdzie c wynosi minus 1. I całość dzielimy przez, mamy a kwadrat plus b kwadrat, czyli 2 kwadrat plus 1 kwadrat. Ups, 1 kwadrat. Ok. Upraszczamy. 3x tu będzie, a tutaj 4 minus 1, czyli plus 3. Przez pierwiastek z 5. No dobra, to my wiemy, jak te odległości wyglądają. W sumie jeszcze możemy tylko wyciągnijmy tutaj trójkę przed nawias. Przed wartość bezwzględną. Wartość bezwzględna z 3 to 3, dlatego nie ma z tym problemu. Pyk, pyk, ups, nie nawias, tylko wartość bezwzględna. I pierwiastek z 5. Ok, co my wiemy o tych odległościach? No powiedzieli nam, że odległość od prostej K, tego punktu, jest dwa razy większa niż odległość punktu od prostej L. No to zapiszmy, że odległość punktu P od K jest dwa razy większa, czyli trzeba przemnożyć dwa razy odległość P od L. Ok, i musimy rozwiązać to równanie. Podstawmy to, co wiemy. Czyli odległość P od prostej K to jest wartość bezwzględna x plus 8 przez pierwiastek z 5 i to jest równe 2 razy i tutaj mamy 3 wartość bezwzględna x plus 1 przez pierwiastek z 5. No to możemy, to się skraca, pyk, pyk i otrzymujemy finalnie takie równanie. X plus 8 równa się 6 x plus 1. To można rozwiązać na dwa sposoby. Polecam sobie przećwiczyć te dwa sposoby. Ja pokażę tylko jeden. Jeden sposób, którym ja zrobię, to jest po prostu rozwiązać to tak, jak się normalnie rozwiązuje te wartości bezwzględne, czyli tam rozpatruje się przedziały i takie tam, ale można też po prostu podnieść obie strony do kwadratu i wtedy się pozbędzie tych wartości bezwzględnych. Zróbmy tym pierwszym sposobem, mianowicie, czyli sprawdzamy znaki tych wartości bezwzględnych. No ta wartość bezwzględna, kiedy x jest mniejszy, to może to napiszę, że to jest note, że notatka. I to sobie odgrodzimy, pyk, pyk.
Kiedy x jest mniejszy od 8, to to jest dodatnie, a kiedy to jest dodatnie, kiedy, przepraszam, minus 8, kiedy jest większy, Jezus Maria, kiedy x jest większy od minus 8 i kiedy x jest większy od minus 1, to to jest dodatnie. No dobra. To możemy zapisać, że to już koniec notatki, nie za dużo było, ale no. Pierwszy przedział to będzie, kiedy oba są ujemne. To będzie pierwszy przypadek. Może no, płotek. X należy od minus nieskończoności do minus 8. Wtedy oba są ujemne. Obie wartości bezwzględne są ujemne. Oba wyrażenia pod wartościami bezwzględnymi są ujemne. Drugi przypadek to będzie od minus 8 do minus 1. Wtedy pierwsza wartość, wyrażenie pod pierwszą wartością bezwzględną jest dodatnie, pod drugą jest ujemne. I <clears throat> trzeci przypadek to będzie, kiedy oba są dodatnie i tak się dzieje, gdy od minus 1 do nieskończoności. Kiedy x należy od minus 1 do nieskończoności, to powinno być wszędzie x należy. A jeśli chodzi o domykanie tych nawiasów, to ja to opiszę w innym filmiku, ale na razie się tym nie przejmujcie, to nie jest aż takie istotne. <clears throat> No dobra. To mamy, że oba są ujemne. Czyli mamy minus x minus 8, 6 minus x minus 1. A ja to może jeszcze oddzielę kreską przerywaną. O, żeby nic się nie myliło. Aha, i tutaj mamy, że oba są dodatnie. Dobra, no to rozwiązujemy to. Czyli mamy, że minus x minus 8 równa się minus 6x minus 6. I przenosimy x na jedną stronę, liczby na drugą i dostajemy, że 5x równa się 2, czyli x jest równy 2 piąte. No niestety x nie należy do tego przedziału, więc to nie jest rozwiązaniem. Nie jest rozwiązaniem. Drugi przypadek, czyli pierwsze wyrażenie pod wartością bezwzględną jest dodatnie. X plus 8 równa się 6 i to jest ujemne, czyli te minusiki, minus x minus 1. Rozwiązujemy, x plus 8 równa się minus 6x minus 6 i no, przenosimy na drugą stronę, mamy, że 7x równa się minus 14, a zatem x jest równy minus 2. To należy do tego przedziału, więc jest w porządku. Ostatni przypadek, kiedy oba są dodatnie, no to po prostu nic nie zmieniamy. X plus 8, 6, x plus 1.
Zauważmy, że to równanie i to równanie, no może to równanie, one są identyczne. Jakbym przemnożył to równanie razy minus 1, to bym otrzymał to równanie. Czyli rozwiązanie tego równania będzie to samo, co nie? Będzie po prostu x równe 2 piąte. Tylko tym razem to po prostu należy do tego przedziału, czyli jest rozwiązaniem. Z tą tylko różnicą. Dobra, czyli to są nasze dwa rozwiązania. Podstawiamy ponownie do tego, co mieliśmy na początku, czyli pierwsza współrzędna to jest po prostu x, a druga to jest x plus 4, czyli p to będzie dla pierwszego minus 2 i minus 2 plus 4, czyli 2, a drugie to będzie 2 piąte i 2 piąte plus 4, 4 i 2 piąte to jest 22 piąte. No to 22 piąte i to jest koniec zadania.